Udało się, wynurzyliśmy się.
Tak, wynurzyliśmy się, ale przyjemna to była podróż, przyznasz.
Tak. Tak, a w tej podróży teraz już w studio towarzyszyć nam będą pan Mirosław Kobeszko i pan Henryk Szydłowski z Biebrzańskiego Klubu Płetwonurków Meander. Witamy.
Witamy panowie.
Tak. No i jak właśnie jest tam niżej, pod spodem, w głębinach Biebrzy?
Mieliśmy tutaj tylko taką malutką próbkę, ale musimy was dopytać, jak to wygląda.
Jak to wygląda z waszej perspektywy?
No jest pięknie, po prostu.
Pięknie.
Tylko jedno określenie właściwe.
Mhm.
Jest pięknie i zostawia to takie piętno na człowieku. Piękne piętno na człowieku wywiera woda.
No tak,
Biebrza to szczególny jeszcze akwen do tego jest.
a niektórzy pewnie mówią, nie no, w Morzu Czerwonym to jest dopiero pięknie, tam jest Rafa Karelowa, tam jest pięknie, tam jest pięknie.
Rafy, tak. Kolorowe rybki.
Tak, a co nas może przyciągnąć do Biebrzy, która...
Nie, nie, tam już jest snobizm po prostu.
Rozumiem.
Dobrze tam pojechać, zobaczyć, ale wrócić trzeba do siebie. Poza tym wszędzie tam, w tym pięknie, Anglicy, Niemcy, Francuzi zrobili już wszystko.
Mhm.
A my tu jeszcze mamy ciągle nieodkrytą rzecz.
Mhm.
Wspaniałą rzecz. Takiego Morza Czerwonego nie da się ująć za jedną wyprawą, za dwóch, nawet za 100 wyprawami. A tu można systematycznie pewne rzeczy już poukładać.
i z tego również skorzystać.
Także jeśli ktoś chce robić więcej niż taki realizować owczy pęd i jechać tam, gdzie wszyscy, tak.
Wszyscy tak zaczynają, ale potem ci, którzy są tak trochę, nałykają się tego już, tego entuzjazmu, to wracają. Bardzo często, mało tego, my jesteśmy w takiej akcji propagowania w ogóle nurkowania w polskich akwenach, bo one są trudne i nieciekawe w stosunku do tych, ale rzeki są przepiękne. Poza tym rzeki wymagają opieki.
Krótko mówiąc, do odwiedzin w Biebrzy trzeba tak dorosnąć, trzeba być takim koneserem.
Tak. Tak. I bardzo dużo, coraz więcej ludzi robią, już wszystkie rzeki są objęte sprzątaniem, które myśmy tu wymyślili. Sprząta się nawet takie małe sadzawki, małe rzeczki, coraz więcej. My też się rozprzestrzeniamy. My chcemy się rozprzestrzenić, już obejmiemy w tym roku Supraśl, na pewno Narew, bo już w niej nurkowaliśmy. Chcemy Hańcze, mamy zaproszenia wręcz od ludzi miejscowych, żeby pokazać Hańcze, bo to jest przyczynek turystyczny nowy, nieznany, a bardzo ciekawy.
Ale o tym sprzątaniu myślę, że jeszcze za chwilkę szerzej porozmawiamy. Panowie, ja was chciałam zapytać, bo wy jesteście zakochani w Biebrzy, znamy się nie od dzisiaj, więc wiem, jak to się zaczęło, panie Henryku, w pana przypadku?
No to już może...
Jak zaczęła się ta miłość?
No ta miłość się zaczęła w zasadzie bardzo dawno, tym takim innym, ciekawym światem. Nurkowanie w ogóle generalnie w rzece zasadniczo się różni od nurkowań w innych akwenach ze względu na prąd, który nas znosi, ale także i ułatwia niejednokrotnie sytuację, ponieważ my możemy sobie przyjąć taką pozycję, że zamulenia wszystkie, które będziemy powodowali, one będą znoszone, prawda, z prądem rzeki.
Nie robimy nic?
Natomiast no, jest to w pewnym sensie utrudnienie takiej natury technicznej, bo my musimy być wyszkoleni, nie możemy się koncentrować tylko na tym, co się z nami dzieje, ale musimy koncentrować się na tym, co nas otacza, prawda, na obserwacji tego świata. Ja niejednokrotnie porównywałem technicznie trudność na przykład nurkowania w rzece Biebrzy, zejście na głębokość rzędu tam 7-8 metrów, żeby zobaczyć ten trochę inny świat, bo już tam jest ciemno, tam można spotkać, prawda, króla Biebrzy, czyli biebrzańskiego suma. Od nurkowania na przykład w jeziorze Hańcza, gdzie się zanurzamy, spadamy na głębokość 50 metrów i to technicznie nie stanowi żadnych trudności. Tutaj nam prąd rzeki zmienia się kilkukrotnie, bo powierzchownie ta rzeka płynie w jedną stronę, w środku może nam zawracać, manewrować, przy dnie może być jeszcze inny kierunek i to nad tym wszystkim trzeba zapanować, ogarnąć to. I to jest taka, ale daje to niesamowite przyjemności, wrażenia, adrenalina. I to jest jeszcze, prawda, ważne, że wiekowo w pewnym momencie te wyjazdy do Egiptu dla panów, którzy my już się zbliżamy do tego wieku, że nie wiemy, czy jutro, czy pojutrze pan doktor powie, no już dosyć. A Biebrza dla nas będzie dostępna bardzo, bardzo, bardzo długo, bo po prostu nie ma tam granic tych wiekowych. Są to nurkowania płytsze, które nie stanowią jakichś zagrożeń natury fizjologicznej.
I chyba coraz więcej osób docenia właśnie te walory Biebrzy, chociaż to też rzeka no, dzika, piękna, tak, tajemnicza, ciągle można ją poznawać.
Tak, to nie tylko Biebrza. Tak, Biebrza to jest Rezerwuar instynktów. Obserwowanie tego wszystkiego jest na tyle ciekawe, że tego tu żaden badacz nie ma na powierzchni możliwości oglądania czegoś, instynktów na żywo. On może sobie te instynkty zamknąć w akwarium. Dzikie zwierzę można założyć obrożę, ściągnąć, gdzieś go obserwować. A tu my obserwujemy niekonfliktowo. Wzrok nie jest inwazyjny ciągle jeszcze.
Jasne.
I tam po jakimś czasie to zwierzę zachowuje się, jakby nas nie było. Jesteśmy elementem tego świata.
Teraz
I to są dopiero elementy poznawcze właściwie.
widzimy jakąś piękną rybę, co to pływa.
O, szczupak to jest doskonały pływak. To taki tancerz podwodny.
A tutaj?
A tu jest rak, ale to niestety nieszczęście Biebrzy, bo to jest rak amerykański, tak zwany pręgowany, dżuma, która
A proszę bardzo.
Obcy gatunek.
opanowała całą Europę i już jest w Skandynawii, u nas powoli znika.
Ale to chyba okonie to chyba okej.
A okoń to przepiękna ryba. To jest przepiękna, bardzo ciekawska ryba.
Czy nie wszystko, co piękne, jest pożyteczne?
Bardzo ładnie zachowuje się nocą, bo nocą śpi. W przeróżnych pozycjach. Do góry brzuchem, tak jakby się coś mu stało.
Aha.
I jest to taki sen, że nie zbliży pan do niego palca na 5 centymetrów. Dotknąć się nie da.
Jasne.
A śpi.
Bardzo czuj. <laughs>
Rzeka cała jest taka wybrukowana takimi różnymi ciekawostkami.
Panowie, oprócz tego, to właśnie teraz wrócimy do tego wątku sprzątania Biebrzy, bo oprócz tego, że wy zachwycacie się, podziwiacie i korzystacie z uroków Biebrzy, to też dbacie o tę rzekę. Już od kilku dobrych lat organizujecie akcje, duże akcje sprzątania rzeki. Kilkadziesiąt osób zawsze bierze w nich udział.
W roku ubiegłym, czyli w 15, zorganizowaliśmy aż w zasadzie 5 akcji sprzątania Biebrzy. Ja tu nie będę przytaczał statystyk, bo tak żeśmy nad to z kolegą któregoś dnia rozmawiali, że to już dziesiątki ton żeśmy wyciągnęli z tej Biebrzy, bo od nastu lat już w zasadzie sprzątamy Biebrzy, której, i trzeba tu wyraźnie powiedzieć, że inicjatorem, prawda, i pomysłodawcą tego sprzątania jest Mirek. I to od niego zresztą wywiodło się wiele rzeczy, co się dzieją. Zresztą nie bez kozery nosimy takie przydomki biebrzyniętych, prawda, bo to nie jesteśmy normalnymi ludźmi, kiedy poświęcamy niejednokrotnie własny czas, własne zdrowie, dobro własnych rodzin dla jakichś celów szczytnych, że tak powiem, nie zawsze może nawet niekoniecznie postrzeganych stosownie czy właściwie. Niemniej daje nam to niewątpliwą satysfakcję i co jest najważniejsze, że obserwujemy, że ta Biebrza jest z roku na rok czyściejsza, w sensie nie przybywają takie ilości tych zanieczyszczeń, tego wszystkiego. Trafiają się oczywiście.
I chyba nie ma tych, prawda, śmieci gospodarczych, z czym był największy problem, jakieś wielkogabarytowe.
Nie, to już znika. Świadomość rolników, tych mieszkańców, że to już niestety nie jest ta czarna dziura, że można wrzucić i to zniknie.
Bo pokazywaliśmy, no niestety nie da się nas oszukać, my to widzimy, my to mamy możliwości techniczne sfilmowania teraz, to się stało jakby bardziej przystępne, no bo kiedyś żeśmy tylko to widzieli, mogliśmy opowiadać. Nie wszyscy nam wierzyli. W tej chwili jesteśmy w stanie to pokazać, także i tu już zaczyna być jakby dowodem takim namacalnym.
No tak. Jak się wydobędzie różne grzeszki na wierzch.
Właśnie.
No, w Biebrzy są również ciekawostki historyczne, przecież tam stały fronty tyle czasu.
O.
W muzeum w Osowcu te wszystkie rzeczy wyjęte przy tym są wyjęte z Biebrzy.
Też można... A właśnie, co się udało znaleźć w Biebrzy, jeśli chodzi o pamiątki historyczne?
Och, różne rzeczy, jakieś dalmierze, czołgi, części samolotów, dużo tego jest. Biebrza ma tylko to do siebie, że ona wszystko zakrywa piaseczkiem.
No właśnie, chciałem o to zapytać, bo tu padło to określenie mulistość. To tak może niektórych zniechęcać. Jak dobrze widać pod wodą w Biebrzy? Da się obserwować ten świat tak spokojnie, czy ten muł trochę przeszkadza i trzeba jakoś...
To znaczy trzeba umieć do niego odpowiednio podejść, bo tak jak tutaj widzieliśmy na załączonych materiałach filmowych, jednak widać. Jest tylko kwestia, jeżeli podejdę do tego umiejętnie, czyli ustawię się pod prąd, żeby to, co się dzieje, było znoszone z prądem, omijało mnie i wtedy da się to robić. Oczywiście jest także ważna pora roku.
Kiedy najlepiej?
Biebrza, okres jesienny jest najlepszy. Biebrza jest bardzo kapryśna. Z perspektywy lat przenurkowanych w Biebrzy były takie sytuacje, że rano mam telefon, czy dzień wcześniej. Przyjeżdżam bez doskonale, przyjeżdżam za jakiś tam czas, no nie za tydzień, ale dosłownie nawet maksymalnie następnego dnia Biebrza już jest nieczynna, coś tam idą, jakieś osady płyną i tak dalej.
A tu nic.
Niemniej porównywalne to takie trochę czasami kapryśne, jak może niejednokrotnie bywa kobieta. Że... <laughs>
No tak.
Panowie, jeszcze na koniec króciutko o pięknym jubileuszu, ponieważ pan Mirek niedawno, aż trudno uwierzyć, ale ja powiem, pochwalę się w pana Mirka imieniu, 50 lat już. Może nie cały czas pod wodą, ale taki jubileusz nurkowania pan niedawno świętował.
Tak, tak, to <clears throat> sam nie wiedziałem, że tego dożyję. Bo jak zaczynałem nurkować, to woda była, nurkowaliśmy bez skafandrów, w jakichś butlach przystosowanych nawet z aparatów ratowniczych, gaśniczych, z jakichś butlach, które były robione dla wojska w aparatach tlenowych. To wszystko było niebezpieczne, ale jakoś się udało. Mówi pani, że niespodzianką? Nie, czas spędzony pod wodą nie liczy się do czasu ziemskiego, a wręcz odwrotnie.
A no tak.
Wszystko jasne.
Jest to wraca. Głównym takim elementem, który chcieliśmy przez ten klub tutaj pokazać, przez te wszystkie swoje działania, żeby ludzie przestali myśleć, że to jest tam czarna dziura. Tam wszystko wrzuci się i tam znika. Już nie wrzucają. A te jego reportaże takie podwodne, które robi kamerą, mogą w każdym momencie pewne rzeczy odczarować, bo dotychczas nawet ekspertyzy robiono z powierzchni wody. Przyjeżdża pan profesor, mówi, o tu, to nieprawda. Tu sobie wiedziemy, proszę bardzo, tu jest to. To jest trochę konflikt na razie jeszcze, ale już łagodzimy to wszystko.
Ale powolutku miejmy nadzieję, że to się zmieni.
Wszystko, co wchodzi nowe, musi wejść niestety ze zgrzytem.
Panowie, gawędzi się świetnie, ale już przekroczyliśmy czas, zatem pięknie dziękujemy. Kto chce podobnie jak pan
Dziękujemy.
Wielu, wielu lat tak wspaniałych pod wodą również życzymy.
Mirek? Właśnie. Jeśli ktoś chce tak jak pan Mirek i pan Henryk zatrzymać czas
Jest to sposób chyba, prawda?
To jest sposób, to zapraszamy do pięknej, dzikiej, niesamowitej i kapryśnej Biebrzy.